Cześć, witam was ponownie z Argentyny. Dzisiaj kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę na modzie Total War. No i tutaj właśnie naszym zadaniem jest podbicie całej Antarktydy, akurat tutaj w tym przypadku grając Argentyną. Zatem dzisiaj czas na kontynuację tej naszej rozgrywki, którą sobie zaczęliśmy właśnie w poprzednim odcinku. Oczywiście tutaj jeszcze taka przypominajka, warto zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach. Także zainteresowanych oczywiście zapraszam. No a jeżeli chodzi o naszą rozgrywkę, to do czego tutaj ostatnio doszliśmy? Doszliśmy do tego, że zajęliśmy już trochę ziem właśnie na Antarktydzie. No i tutaj zobaczcie, mamy nieskolonizowaną prowincję, chociaż ostatnio było tutaj USA, ale szczerze mówiąc nie wiem, dlaczego już ich nie ma. O, pojawili się dopiero teraz. Okej, nie wiem, może akurat save był po prostu z chwili wcześniej, ale to nie ma raczej większego znaczenia, bo i tak czy tak się USA tutaj pojawiło. No i dodatkowo jest także Wielka Brytania, więc szykują nam się naprawdę tutaj ostre starcie, no bo dobrze wiecie, że USA jest potężnym państwem. 530 tutaj prowincji, no w porównaniu do nas zdecydowanie dużo więcej. My mamy ekonomię niecałe 90 tysięcy, oni mają niecałe 900 tysięcy, więc 10 razy więcej tej ekonomii. No może być naprawdę trudno tutaj przed Stanami się wybronić, ale myślę, że Stany zostaną tutaj na sam koniec, bo już pewnie łatwiej będzie z Wielką Brytanią. Zobaczmy sobie na naszą armię. Tutaj Buenos Aires. Jest trochę wojska, ale też mamy trochę tego wojska na Antarktydzie. Ja myślę, że tutaj tyle armii nam powinno wystarczyć, żeby zająć te prowincje brytyjskie na Antarktydzie. No a później będziemy się bronili. Później będziemy się bronili, bo oni pewnie będą chcieli tutaj przypłynąć do Buenos Aires, podejrzewam, czy do jakiegoś innego naszego miasta przy brzegu. No i pewnie będą chcieli tutaj zająć nasze tereny, a my będziemy oczywiście musieli się bronić przed ich atakami. No zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Kolejna rebelia na terenie Antarktydy, więc no jak widać na tych terenach jest dosyć niestabilnie. Ja się zastanawiam, kto się tutaj na tej Antarktydzie buntuje, bo to musi być, powiem szczerze, że ciekawe zjawisko takie walki w krainie skutej lodem. No ale dobra, z rebeliami trzeba tutaj krótko i po prostu jak najszybciej sobie z nimi poradzić, bo raczej innej opcji nie widzę. No i zobaczcie, że tutaj Chile chce walczyć z Wielką Brytanią, a więc powiem szczerze, że idealnie w porę. Okej, rozumiem, wojna rozpocznie się za 5 tur. No to my tutaj oczywiście również na tym skorzystamy i zaatakujemy właśnie w Antarktydzie, dzięki czemu możemy sobie przejąć te prowincje, które od początku chcieliśmy przejąć. Także ta wojna jest dla nas w tym momencie na rękę, no bo sobie tutaj możemy oczywiście zająć tereny, na których nam zależało. Problem, że tutaj są także wyspy, więc będzie trzeba też tutaj dopłynąć No prawdopodobnie raczej drogą morską, chyba tutaj nie mamy portów, chociaż jakieś są, zobaczcie, Brytyjczycy mają tutaj jakieś porty. Chociaż tyle, że tutaj możemy z nich skorzystać. No i dzięki temu zająć te prowincje, tutaj też jest jakaś wyspa. Tutaj kolejne prowincje, niektóre są właśnie wyspiarskie, a niektóre ulokowane są bardziej na, już można powiedzieć, że stałym lądzie, ale dobra. Tą część Antarktydy, która należała do Wielkiej Brytanii, już zajęliśmy. No ale tutaj mamy także do zajęcia Falklandy. No a poza tym tutaj jest jeszcze Georgia Południowa i Sandwich Południowy, a więc trzeba to też zająć. Myślę, że warto byłoby te prowincje również tutaj zdobyć. Nie wiem tylko, ile wojska tam trzymają, zatem te jednostki, które mamy na Antarktydzie, myślę, że możemy już tam zostawić, natomiast my sobie dopłyniemy tutaj prosto z Argentyny. Dobra, no to desant na Falklandy, które tutaj od razu bardzo szybko zajmujemy. Tutaj są także kolejne wyspy, właśnie Georgia i Sandwich. I uwaga, również się tam wbijamy i przejmujemy te tereny. No i bardzo dobrze, teraz będzie trzeba przygotować swego rodzaju obronę tutaj na linii brzegowej, bo oczywiście możemy się spodziewać jakiegoś ataku ze strony Wielkiej Brytanii, no i pewnie zaatakują. Pewnie zaatakują, bo tutaj zajęliśmy im kilka prowincji, no to jest jednak aż na tyle duże mocarstwo, że będą chcieli pewnie tutaj w jakiś sposób odpowiedzieć. No więc z pewnością tutaj obrona na brzegach nam się przyda. No i zobaczymy, jak tutaj Wielka Brytania będzie chciała z nami negocjować. Mamy na razie 2% warscora. Powiem szczerze, że to dosyć niewiele, szczególnie jeżeli chcielibyśmy tutaj zająć te wszystkie prowincje na Antarktydzie. No na razie to bylibyśmy w stanie zająć zaledwie kilka prowincji. No chyba że rozdzielimy to na przykład na kilka wojen, ale póki co tutaj Brazylia również włączyła się do tej wojny, a widzę, że oni chcą tutaj jeszcze walczyć z Peru. No ja akurat podziękuję, jeżeli chodzi o walkę z Peru, bo w tym nie mam za bardzo żadnego interesu. Natomiast tutaj zobaczcie, że Francuzi także walczą, co ciekawe z Nigerią, ale jakoś pojawili się tutaj na tej zachodniej części Ameryki Południowej. Ciekawie, pewnie jakąś wojnę prowadzili, więc tutaj nam się niespodziewanie nagle pojawili. Dobra, no może teraz jakoś tutaj uda się z Wielką Brytanią doprowadzić do rozejmu, chociaż zobaczcie, że my mamy zaledwie 2 punkty Warscora. No jest to mało, nie oszukujmy się. Jest to mało. A Wielka Brytania przecież straciła trochę prowincji. W ogóle zobaczcie, że Ukraina także jest z nimi w sojuszu. Tutaj zobaczcie w ogóle, co się dzieje. Rosja zajęła pół Polski, Polska zajęła Słowację, Ukraina w ogóle ma jedynie jedną prowincję i jest to Ciechanów. <laughs> No nie wiem, co tutaj się dzieje. Zobaczcie, Niemcy w ogóle zajęli tutaj Czechy i Danię, Włosi zajęli Austrię, tutaj w ogóle Turcja się jeszcze wbiła na tereny Ukrainy, trochę też na tereny Rumunii. Mamy Naddniestrze, które jest niepodległe. O, Wielka Brytania na przykład zajęła Portugalię. W sumie, jakby tak popłynąć do Portugalii, zebrać te nasze siły, to mogłoby mieć sens. Dobra, no to nie będziemy nie wiadomo ile czekać, możemy tutaj popłynąć z tą naszą armią Do Portugalii. Mam nadzieję, że my tam w ogóle zdołamy dopłynąć. No to płyńcie tutaj pod Portugalię, no i pasuje się gdzieś desantować. Może nie będziemy desantowali się na Lizbonę, bo tutaj mają zamek. Myślę, że możemy tutaj przypuścić desant na Faro. No i zobaczcie, mieli tutaj kilka tysięcy żołnierzy, ale ostatecznie te prowincje zdobywamy, także udaje się tutaj zdobyć no naprawdę ważną strategicznie prowincję. Dobra, wyślemy teraz większość wojska do Ewory. Zostawimy trochę tutaj jednostek na tej prowincji. No i czas przypuścić atak na Lizbonę, czyli jedno z większych miast tutaj w Portugalii. No ale jak widzicie, to nam się udało. To nam się udało. Teraz przesuwamy te jednostki na północ. No i ostatecznie tym samym zdobywamy tutaj całą Portugalię, a więc już mamy tego Warscore'a zdecydowanie więcej. Zobaczymy, czy teraz uda nam się tutaj jakieś ciekawsze te rozmowy pokojowe przeprowadzić, bo mamy więcej punktów, więc pewnie będziemy więcej tutaj w stanie zająć, chociaż nie wiem, czy Wielka Brytania nie planuje tutaj jeszcze jakiegoś odwetu. Dobra, myślę, że tutaj te wyspy też moglibyśmy zająć. No i chyba mamy co chcieliśmy. Zatem udaje się tutaj podpisać pokój, no i kolejne tereny są nasze. No już oczywiście te Portugalię odpuściłem, bo nam przecież zależy na Antarktydzie i okolicznych wyspach. No a zostały tutaj jeszcze tylko Stany Zjednoczone do pokonania. Stany Zjednoczone, no już się tego obawiam, szczególnie, że oni mają już ponad milion ekonomii, co jest ogromnym wynikiem z pewnością. My to w ogóle teraz mamy naprawdę tutaj duże wydatki, więc trzeba rozwiązać zdecydowanie większą część naszej armii. No i dopiero przygotować się na tą ostateczną wojnę. Zobaczcie tutaj na Europę, Szwajcaria zajęła całe Niemcy, co się dzieje? Ta zawsze neutralna Szwajcaria tutaj zajmuje tereny niemieckie. No powiem szczerze, że w Europie totalna rozwałka. Tutaj w ogóle sytuacja w Turcji, gdzie jest Rosja, podzieliła tę ziemię Turcji, tu w ogóle Bułgaria się jeszcze wbija. Ciężko, ciężko ocenić dokładnie, co się w tej Europie dzieje, bo tu jest jeden wielki miszmasz naprawdę. Tutaj na analizę trzeba byłoby poświęcić zdecydowanie dużo więcej czasu. Tymczasem my skupmy się na naszej Antarktydzie. No tutaj na razie jeszcze zbieramy pieniądze, żeby móc zaatakować te pozostałe prowincje, które należą do Stanów Zjednoczonych, a tutaj z pewnością na taką wojnę potrzeba będzie naprawdę sporej armii. Tymczasem jeszcze sobie zasymilujemy prowincję i dopiero oczywiście będziemy myśleli o jakimś ataku. No dobra, mamy tutaj wojsko tak naprawdę z obu stron tych prowincji Stanów Zjednoczonych, które tutaj znajdują się na terenie Antarktydy. Tutaj jeszcze można byłoby, wiadomo, przetransportować sobie część jednostek. No i teraz myślę, że można ten atak już tutaj przypuścić. <laughs> Powiem szczerze, że naprawdę nie wiem, czego się spodziewać po tej wojnie, bo zobaczcie, że tutaj no Stany cały czas się zbroją tak naprawdę. Na razie może nie wzywajmy naszych sojuszników, bo ja się obawiam, że tutaj mógłby pójść jakiś szybki desant właśnie ze strony Stanów na tereny naszych sojuszników, a to mogłoby trochę nam przeszkodzić, bo ta wojna mogłaby się dłużyć i dłużyć, ciągnąć i ciągnąć i nie wiadomo, czy kiedykolwiek by się tak naprawdę skończyła. Tymczasem my chcemy to zrobić oczywiście jak najszybciej, no i wiadomo, jak najmniejsze tutaj problemy mieć w wyniku tej wojny. A więc to są te prowincje, które tutaj potrzebowaliśmy zająć. Jeszcze tylko jedna nam została do przejęcia. Okej, widzę, że tutaj Stany też coś atakowały, no ale dobra, te prowincje mamy, te prowincje mamy. I teraz dobre pytanie, co dalej? No z pewnością będzie trzeba bronić się tutaj. Kasy mamy dosyć sporo, więc możemy sobie jakąś, myślę, że w miarę sensowną armię zrekrutować. Pytanie, czy to jest armia, która nam tutaj, wiadomo, wystarczy na obronę przed Stanami. Zobaczymy, czy oni tutaj w ogóle będą chcieli przypływać, bo nasz warscore w zasadzie jest nie za duży, bo <laughs> 0%, więc można powiedzieć, że praktycznie zerowy, chociaż te 3 punkty tutaj mamy, to by nam dało możliwość przejęcia 3 prowincji. No ja wolałbym tutaj sobie jeszcze trochę poczekać, ewentualnie zdesantować się na jakąś wyspę, która należy do Stanów, no chociażby tutaj na Hawaje. To mogłoby mieć jakiś sens. Dobra, no i pojawili się, zobaczcie, pojawił się desant. Ja tutaj w sumie nie szkoliłem jeszcze armii, bo nie chciałem tutaj płacić sporo za jej utrzymanie. Wolałem poczekać dopiero aż się zdesantują i właśnie jakoś tutaj tę armię, która się desantuje, w miarę możliwości okrążyć. No i teraz za bardzo nie będą mieli gdzie uciec, będą musieli tutaj uderzyć w któryś z punktów, chyba że sobie poczekają tak naprawdę na środku. Natomiast tam jakieś wojny z rebeliantami u naszych sojuszników. Dobra, myślę, że teraz możemy ich tutaj zaatakować dosłownie z każdej strony, no i raczej nie mają tutaj żadnych szans. No i zobaczcie, kolejny desant tutaj poszedł z armią, która już tak naprawdę została zniszczona samym tym desantem, a więc no tutaj dosyć konkretnie się ta armia USA tak naprawdę wysypuje, jak do nas przypływają. To jest oczywiście dobry znak, bo my możemy sobie szkolić armię tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy oni przypływają, no i tym samym oczywiście ich tutaj niszczyć, a wyszkolenie tej armii nie kosztuje nas aż tak dużo, patrząc na nasz skarbiec, to nie są aż takie duże wydatki, no więc to może sprawić, że po jakimś czasie USA po prostu znudzi się ta wojna i będą chcieli podpisać pakt pokojowy. Dobra, no teraz jest ich już tutaj coraz więcej, więc jak widać USA tutaj nie próżnuje. USA oczywiście ciśnie po całości, no jak się można było oczywiście spodziewać. Co jak co, ale to są jednak Stany Zjednoczone.
No i wątpię, żeby oni chcieli tutaj z nami się bawić, natomiast nie jest też im tak łatwo, bo jak widać tutaj szybko staramy się odpierać te ich ataki. Pytanie takie, jak długo będziemy w stanie te ataki odpierać, bo jak widać są one tutaj coraz większe, więc jest to tutaj coraz bardziej niepokojące. Raz, dwa, trzy, okej, te trzy prowincje by nam się przydały i to byłaby sytuacja bardzo dobra. No i tak też się stało, zobaczcie, wojna zakończona, więc tym razem nam się udało. Pytanie, czy następnym razem również się uda, no bo jeszcze tutaj nie zakończymy tej naszej historii wielkiego podboju Antarktydy przez Argentynę, no bo jeszcze została ta jedna prowincja, ale nie byliśmy jej w stanie teraz zupełnie przejąć, więc może zrobimy jeszcze jakąś taką szybką wojnę, żeby po prostu zająć tę prowincję, ale oczywiście najpierw musimy poczekać, aż skończy się ten rozejm, no i aż będziemy mieli trochę więcej pieniędzy. Pod odcinkami pojawia się sporo pytań, jak tutaj móc zagrać w tego moda. Żeby otrzymać dostęp do moda, trzeba mieć dostęp do bety, ponieważ jest to na razie beta tej modyfikacji, ona będzie publiczna dopiero za jakiś czas, natomiast jest możliwość dostania się do bety na serwerze twórcy tej oto modyfikacji. Możecie się tutaj zapisać do bety, no albo jest też drugi sposób, zostać wspierającym, kupić sobie wspierającego tutaj na kanale i wtedy też otrzymuje się dostęp do bety. Także to są dwie możliwości, jakby ktoś chciał z którejś z nich skorzystać, to jest taka możliwość. No ja tutaj myślę, że moglibyśmy wojnę już za niedługo rozpocząć, tylko że obecnie ja bym w sumie poczekał jeszcze na jakiś taki moment, w którym rzeczywiście byłoby jakieś większe spięcie, gdzie moglibyśmy tutaj teoretycznie skorzystać na jakiejś innej wojnie Stanów Zjednoczonych. Problem, że obecnie oni tak naprawdę z nikim nie walczą. No teraz mają jakiegoś wroga. Pytanie, czy to jest dla nich jakiś naprawdę silny wróg? No nie wiem, zobaczymy. Można powiedzieć, że wyjdzie w praniu. Także rozpoczynamy wojnę. No i tutaj zdobywamy tak naprawdę tę ostatnią prowincję, która jest nam potrzebna. Problem, że raczej na tym się ta wojna nie zakończy, bo pewnie Stany będą chciały tutaj walczyć naprawdę dużymi siłami. No wcześniej wysyłali tutaj dosyć spore jednostki. Pytanie, jak będzie teraz, jak będzie w tym przypadku. No ale chociaż taki promyk nadziei jest, że z kimś tam walczą, z kimś tam walczą i mogą być tą wojną zajęci. Bo najlepiej oczywiście byłoby tutaj jak najdłużej wytrzymać do czasu rozejmu. No najlepiej tutaj byłoby nam wytrzymać jakoś do okresu rozejmu. I zobaczcie, właśnie tutaj nam go zaproponowali, tylko że oni oczywiście chcą sobie zostawić te prowincje. No my nie możemy się na to zgodzić. Natomiast myślę, że możemy zaproponować im, że my zajmiemy sobie tę prowincję. No i udało nam się, słuchajcie, jest, udało nam się. Nasz cel został tutaj wypełniony, także cała Antarktyda jest nasza. Antarktyda należy już od dzisiaj do Argentyny. Udało nam się spełnić te nasze założenie, które mieliśmy w planie. Tutaj jeszcze można sobie podnieść teraz trochę te wydatki właśnie, bo mieliśmy pewien zastój z badaniami, z inwestycjami, ale to przez to, że potrzebowaliśmy tych pieniędzy, potrzebowaliśmy ich bardzo na różnorakie tutaj cele wojenne. Teraz nawet może trochę zejść na minus, bo i tak mamy pieniędzy w skarbcu póki co naprawdę dużo. No a jeżeli chodzi tutaj o nasz rozwój, no to no a jeżeli chodzi tutaj o nasze podboje, no to zajęliśmy Antarktydę, co było naszym celem. Także piszcie oczywiście w komentarzach, jeżeli macie tutaj jeszcze jakieś kolejne pomysły na grę, na tej modyfikacji. Widziałem też, że czasem podsyłacie mi jakieś inne modyfikacje lub scenariusze, które gdzieś tam sami stworzyliście lub znaleźliście gdzieś na forum. Dzięki oczywiście za wszelkie takie tutaj scenariusze czy mody, które mi podsyłacie. Oczywiście w wolnym czasie postaram też się je ograć. Jeżeli trafią się jakieś szczególnie dobre mody, to myślę, że mogą tutaj pojawić się również na odcinkach. Ja oczywiście Was zapraszam na social media, linki są wszelakie tutaj poniżej w opisie, zobaczcie sobie na fanpage, na grupę na Facebooku, Discorda. Na Discorda oczywiście zapraszam, żeby dołączyć, no i odwiedzić te miejsca. Tymczasem ja Wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć i na razie. O, jeszcze tutaj 25 punktów ekonomicznych dobiliśmy na koniec. Trzymajcie się.